Czy uważacie, że na waszym ekranie telefonu dzieje się zbyt dużo, pełno ikonek, folderów, widżetów i tak dalej, i tak dalej? Dlaczego by nie spróbować czegoś innego, czegoś bardziej minimalistycznego? W tym filmie pokażę Wam przykłady czterech minimalistycznych launcherów dla waszego smartfona z Androidem. Zacznijmy od Niagara Launcher. Na tym ekranie głównym pierwszym, co nas wita, jest godzina, data i lista naszych ulubionych aplikacji. I to tyle. Żeby przejść do pozostałych zainstalowanych apek, korzystamy z paska alfabetu po prawej stronie i pozwala on sprawnie dokonać wyboru. Ponadto jeśli mamy powiadomienie, to możemy z nim wejść w interakcję prosto z listy apek. Jeśli macie jakiś ulubiony widget, to możecie go sobie umieścić nad aplikacjami zaraz pod godziną i datą. Ponadto Niagara pozwala nam korzystać z paczek z ikonami, wybrać ciemny albo jasny motyw, ukryć nieużywane aplikacje i dopasować ekran do własnych potrzeb. Kolejną propozycją jest Lunar Launcher. Jest on podobny do poprzedniego, ale odrobinę bardziej minimalistyczny. Główny ekran, podobnie jak w Niagarze, to lista naszych ulubionych apek i koniec. Nie mamy tutaj możliwości wyświetlania daty, godziny czy widgetów. Nasze pozostałe apki są ukryte po prawej stronie od głównego ekranu, a ustawienia Lunar Launchera po lewej. Tam opcji też nie ma za wiele. Zmiana wyświetlania ikon, napisów, ukrywanie niechcianych apek z listy, kolejność ulubionych czy ustawienia tapety. Naprawdę niewiele opcji. Jeszcze mniej opcji daje nam M N M L Launcher. W tym programie uruchamiającym nawet nie mamy opcji wyświetlania tapety. Pierwszym, co widzimy, jest dziewięć aplikacji i nie, nie są to ulubione apki, które sobie sami wybierzemy, są to, według twórców, aplikacje dobrane przez sztuczną inteligencję, która uczy się naszych ulubionych apek. Więc nawet nie musimy tak bardzo się wysilać, żeby wybrać swoje ulubione programy. Do pozostałych zainstalowanych dostaniemy się klikając w jedną z dwóch ikon poniżej głównej listy. To tyle, co oferuje nam M N M L. Żadnych ustawień, paczek ikon, ukrywania ikon, widgetów, nic. Less Phone pozwoli nam połączyć minimalizm z redukcją czasu spędzonego na telefonie. Less Phone co prawda wyświetla więcej treści na ekranie głównym niż taki M N M L, ale znacząco ogranicza to, co możemy zrobić na naszym telefonie. Bowiem z tego ekranu głównego możemy prowadzić listę to do, przejść do aplikacji zegarka, kalendarza, ustawień telefonu, czy do trzech wybranych aplikacji. To tyle. Nie mamy możliwości wyświetlania wszystkich zainstalowanych apek. Jeśli chcielibyśmy włączyć inną aplikację, to musimy zmienić jedną z tych głównych na ekranie. Takie utrudnienia mają nas zniechęcić do niepotrzebnego korzystania z telefonu i skupić się na najważniejszych dla nas aplikacjach. Less Phone za niecałe pięć złotych pozwoli nam wybrać ciemny motyw i da dostęp do większej liczby apek na ekranie głównym. Tylko po co? Przecież mamy mniej korzystać z tego telefonu. To były moje propozycje tak zwanych launcherów, które łączy minimalizm. Czy któryś z nich Was przekonał i zainstalujecie go na swoim telefonie? A może macie inną propozycję, o której nie wspomniałem? Dajcie znać w komentarzach, a teraz dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!